Ideologia nazizmu i ustrój III Rzeszy w Niemczech. Nazizm to narodowy socjalizm, tylko dla swoich. Była to ideologia rasowa rozwijana przez Alfreda Rosenberga i Adolfa Hitlera. Hitler podczas pobytu w więzieniu po nieudanej próbie przejęcia władzy w Monachium pisze Mein Kampf. Rozwinął tam koncepcję wroga wewnętrznego w postaci mniejszości narodowych oraz nienawiść wobec innych krajów. Nazwał Niemców narodem panów, Herrenvolk. Propagował rasizm. Najważniejsi byli Aryjczycy. Mogli łączyć się ze Skandynawami, ale z nikim innym. Wszystkie inne narody były gorsze. Żydzi i Romowie byli nieludźmi. Według Hitlera nie powinni istnieć. Lebensraum. Przestrzeń życiowa, której potrzebują Niemcy. Czyli w skrócie wybić narody słowiańskie, żeby mieć dla siebie przestrzeń, a dokładniej narody te sprowadzić do roli niewolników, którzy będą zajmować się takimi pracami, które dla wspaniałych niemieckich obywateli są ujmujące. Hitler swoją nienawiść skupił jednak głównie na Żydach i Romach. Oskarżał ich o egoizm grupowy, że są zdrajcami, czego dowiodła pierwsza wojna światowa, nie mają własnego państwa, są nielojalni, myślą tylko o sobie. Nacjonalizm integralny. Naród ponad wszystko. Koncepcja, w której dobro mojego narodu uprawnia mnie do krzywdzenia innych narodów. Prawo silniejszego. Nazizm zakładał antykomunizm, ponieważ komunizm niszczył podziały narodowe. Kobieta była przeznaczona do sfery wychowania dzieci, kuchni i kościoła. 3K. Przejęcie władzy przez Hitlera. W 1930 roku kryzys z USA dotarł do Europy. Dotknął mocno Niemcy i uznano, że tylko nacjonalizm jest w stanie uratować kraj. NSDAP, czyli partia Adolfa Hitlera, zwyciężyła wybory do parlamentu. Hitler miał duże poparcie, ponieważ obiecywał wspierać drobne interesy i był za odzyskaniem ziem utraconych po I wojnie światowej. W styczniu 1933 roku Hitler otrzymuje od ówczesnego prezydenta Paula von Hindenburga pozycję kanclerza, czyli szefa rządu. Po pół roku rządów Hitler delegalizuje wszystkie partie polityczne oprócz swojej. W 1934 prezydent umiera, a parlament likwiduje urząd prezydenta, mianując Hitlera Führerem i kanclerzem III Rzeszy.
1934. Noc długich noży. Służby państwowe, głównie Gestapo, poszukuje działaczy SA, służby partyjnej. Przywódców rozstrzelano. Rozstrzelano również wszystkich ludzi, którym Hitler coś zawdzięczał lub był z nimi na ty. Spopularyzowało się SS. Była to partyjna armia i zarazem osobista gwardia Hitlera. Stworzono Hitlerjugend, czyli młodzieżówki stworzone do inwigilacji od najmłodszych lat. Należała do niej cała młodzież w wieku szkolnym. Zlikwidowano związki zawodowe. Państwo regulowało wszelkie spory między pracownikami. Używano propagandy sportu i tężyzny fizycznej również kobiet, żeby rodziły zdrowe dzieci. Organizowano defilady. W 1935 otwarto pierwsze obozy koncentracyjne dla obywateli niemieckich. Umieszczano tam niemieckich Żydów, świadków Jehowy, komunistów, socjalistów oraz gejów i kryminalistów. Osoby niepełnosprawne i chore psychicznie były sterylizowane, a kilka lat później rozpoczęła się akcja mordowania tych grup. Przymuszano do aborcji, jeśli doszło do poczęcia dziecka Aryjczyków z niearyjczykami oraz zakazywano aborcji dwojga Aryjczyków. Wprowadzono ustawę o niemieckiej krwi i czci. Definiowała ona, kto jest Żydem. Jeśli choć jeden z dziadków był Żydem, to ty też jesteś Żydem. A kto mieszańcem, choć jeden z pradziadków. Oraz mówiła o tym, że Żydzi nie mają żadnych praw. W listopadzie 1938 roku miała miejsce Noc Kryształowa, czyli pogrom żydowski w Berlinie, który ogarnął potem całe Niemcy i Europę Wschodnią. Spalono wiele synagóg, bito i zabijano Żydów, niszczono ich dobytek i odbierano oszczędności całego życia, a jako że nie mieli żadnych praw, to nie mogli nic zrobić. W tym czasie było też jednodniowe przyzwolenie na samosądy ludności na społeczności żydowskiej. Wcześniej i później było to kontrolowane przez państwo. Skutkiem Nocy Kryształowej były masowe emigracje Żydów do USA i Francji. Trzecia Rzesza była państwem dualistycznym. Było prawo państwowe oraz Gestapo i SS, które rządziły się swoimi prawami i mogły podważać prawo państwowe. Hitler był ponad prawem i było to jasno powiedziane.